Hej, dzisiaj typowo albumik przyozdobiony ten z kursiku, który Wam zrobiłam. Chyba celowo tak uzupełniłam go tym Star Warsowym, abyście miały porównanie, jak ozdabiać takie albumiki bezpośrednio do konkretnego celu i tak nie wiedząc, jak będzie dalej wykorzystany. No to jest ta sama zasada chyba w albumach fotograficznych, gdzie wykonujemy albo już pod uzyskane y, zdjęcia, albo po prostu z uwagi na to, że papiery jakieś nas tak zainspirowały, że budujemy z niego album, ale będzie też malutki przerywnik. Dobrze, to jest albumik ten y, kursikowy, tak? Ten wykonany na czarnej bazie, oklejony papierkiem. I tutaj użyłam papierków scrapboysowych Butterfly Meadow. Cudowne papierki. Jak wiecie, chłopaki jeszcze mieli fajną promocję z okazji otwarcia ich nowego sklepu, więc sobie dokupiłam. Ja lubię bardzo też tą kolekcję. Ona jest właśnie taka mocno uniwersalna. I tutaj wykorzystałam do albumiku ateciakowego właśnie w ten sposób, jak teraz zobaczycie. Kompozycji okładkowej wielkiej nie wykonywałam. Tak jak powiedziałam, ma być to albumik y, przeznaczony, no ten <laughs> już mam przeznaczony dla osoby y, pewnej, ale właśnie nie wiedząc za bardzo, z jakiej serii tamtych ateciaczków będzie chciała sobie tutaj y, go wykorzystać. Także moja propozycja mm, przyozdobienia takiego albumiku akurat w tym momencie wygląda tak. Tutaj mamy jeden z papierków, po prostu naklejony na całą okładeczkę, tak? Tutaj jednak mimo wszystko, że nie robiłam kompozycji, to coś, żeby się działo, tak? Na tej okładce to jest po prostu mm, mniejszy kawałek papierka docięty, podbity tym czarnym tłem i przyozdobiony dwoma motylkami. I tutaj zawsze za osoba, która sobie y, będzie wykorzystywała później ten albumik, doda elementy, które będzie chciała. Na grzbiecie tym razem zrezygnowałam z tej y, tasiemki, którą tutaj jest, mamy na przewiązaniu po prostu, i wykonałam taki banerek z napisem A T C, tak żeby było wiadomo, że tu ateciaczki są, i dokleiłam czarne perełki. Z tyłu na razie nie ma nic i raczej nic nie będzie poza logiem. <laughs> Albo i nie, jak to u mnie bywa. A do uzupełnienia wnętrza wykorzystałam praktycznie tylko dwa papierki z tego zestawu. Właśnie na tle tym takim czarnym są piękne róże, są owocki, są motylki. Także naprawdę do wielu kolekcji ateciakowych ten albumik się będzie mógł przydać. Czekajcie, jakby wam tu zaprezentować w jakiś sposób. Wezmę tu sobie. No, zobaczcie. A tu mam ateciaczka takiego wyszywanego. Słonecznik w kolorze gruszki. Fantastycznie się prezentuje, tak? I tu mam ateciaczka też wyszywanego, ale takiego już bardziej zabawnego, pokemonowego. Też kolorystyka bardzo fajnie tutaj zgrywa. I no tutaj mamy wykonane głównie kieszonki foliowe czy kalkowe. No tutaj dodałam motylka jeszcze, żeby jakiś tam element był. Ale w każdym bądź razie osoba, która sobie uzupełni te elementy, tutaj gdzie mam takiego ateciaczka wykonanego głównie z resztek, znaczy ten element jest wykonany z resztek y, haftu diamentowego, tak? Tu mam takie złote kamyczki, pozyskane stempelki, tło akwarelowe, jest również y, pasta strukturalna przeciśnięta przez maskę, są drobinki, są zakreślaczem porobione różne elementy. Taki morski, śmieszny ateciaczek. I w sumie on też tutaj całkiem nieźle pasuje. A jak nie akurat na tej karcie, to być może na następnej. Tutaj mamy te papierki tak samo. Naprawdę tutaj zużyłam dwie kartki z kolekcji Scrapboysowej. Głównie właśnie te na czarnym tle róże i te zielenie. Tutaj jest zrobiona kieszoneczka z tych, co na okładce.
No tutaj niebieski może powiedzmy nie bardzo. Mm. Tak, tu zawsze jakąś ozdobę jeszcze mam do... Ja nie robiłam tu wielu ozdób, kilka tylko motylków dokleiłam, ponieważ ktoś, kto będzie wykorzystywał do swoich ateciaczków, to swoje ozdoby doklei. Tak, tu mamy już całkiem zielone kartkę i z tych elementów resztek jakichś tam dociętych, tak, z papierków mini kieszoneczki. No zobaczcie, no tu będzie się na pewno fajnie komponował. Zobaczcie. Fantastycznie. Z tą gruszeczką. Tu znowu mamy tą głęboką kieszonkę zieloną. Tu mamy taki belly band malusieńki, naprawdę malusieńki. Resztka z arkusza wykorzystana. Ateciaczek pięknie się będzie prezentował. Dalej mamy czarne i kieszonki foliowe. O, tak. Ponownie malusieńka. Malusieńki belly band. A to jest karteczka z tego arkusza, tak? Tylko druga strona. I ona jest taka, widzicie, diametralnie odwrotna. Tu są na czarnym tle te elementy, a tu na białym. Bardzo fajnie to wygląda. No i karta też fantastycznie się prezentuje z tymi owockami tu wkomponowanymi. No i ostatnie strony, tak? No i tutaj jest też dodany motylek. Także tak możecie sobie wykonać właśnie taką bazę, którą Wam pokazałam na kursiku. Fajnie jest też mieć na przykład jakieś takie, wiecie, <clears throat> papierki tłowe jakieś w jednych kolorach, na przykład. No tu fiolet mi nie, nie pasuje, ale po prostu akurat mam pod ręką, to Wam pokazuję. To jest chyba akcjonowy papier, nie pamiętam. O, akurat z dwóch stron jest. No i wyobraźcie sobie, że wykonacie taki albumik właśnie w takich tłach, tak? I później można sobie swoje ateciaczki fajnie tam wkomponować, przyozdobić. No ale przy okazji jak, no bo akurat scrapboysowe papierki doszły.
To tam od chłopaków dostałam pop-upa ślubnego. No, tak jakby wyczuli, że akurat potrzebuję. No i mam papierki mintajowe te Yes I Do. A potrzebowałam wykonać kartkę ślubną. Teraz ten piękny sezon urlopowy, to nie tylko urlopowy, ale te wszystkie zachody słońca i tak dalej. Właśnie yy, przemawiają za sezonem ślubnym, tak? No jest w pełni, można tak powiedzieć. Dlatego też dla znajomej, y, która mnie poprosiła o kartkę ślubną, właśnie w pudełku wykonałam na szybko taki projekcik, bardzo prosty. Jak wiecie, ja lubię proste elementy, ale mam nadzieję, że z efektem <laughs> wow, jak to się mówi. Pudełeczko również wykonane jest przeze mnie z papierków. Tutaj wykrojnikiem wycięte okienko takiego właśnie kółeczka z falbanką, dziurkami. Przeozdobiłam dżetami. One są takie, widzicie, w różnych kolorach się błyszczące. Yy, różyczki takie koronkowe z taśmy, o, z takiej wykorzystane. Dołożone listeczki właśnie od chłopaków z pop-upa. No i tu też również kompozycja z pop-upa chłopakowego, a wewnątrz karteczka głównie wykonana z papierów mintajowych. I tutaj jest przyozdobiona jak na razie tylko yy, no w tym, bo jak to się mówi, w tej przestrzeni, tak? Czyli pudełeczko nakrywane. Wydaje mi się, że nic więcej tu jest niepotrzebne, ponieważ fajnie się to prezentuje tutaj z białym. Od spodu jest usztywnione pudełeczko. Jest usztywnione od wewnątrz resztkami z papierków, sizalem. No i tutaj fajnie te elementy właśnie chłopakowe, dwustronne, no fantastycznie się wykorzystuje w ten sposób. Więc jak na razie jest tylko to i myślę, że tak pozostanie. Myślałam tu jeszcze nad kwiatuszkami, jak dopnę, ale to tylko papierowe, bo papier, znaczy z elementów do wycięcia. No bo przestrzenne trzy D to później trudno by było zamknąć pudełeczko na przykład. Natomiast pudełeczko w środku, boki ma przyozdobione jedynie białym papierem potuszowanym. No właściwie wszystkie elementy są tuszowane lekkim y, tuszem, tym distresem, o tym spalonej słomy, czy coś takiego, sianka. Tym on jest bardzo delikatny, ponieważ ta kolekcja jest delikatna. Myślałam nad szarym, ale nie. Z uwagi na to, że tutaj jednak te elementy drewienkowe też się pojawiają. No i mamy wstążeczkę, tak aby kartka się łatwiej wysuwiała, wysuwiała, <laughs> wysuwała. Na dnie piękną karteczkę z kolekcji mintajowej z młodą parą. Natomiast tutaj kompozycję mamy wykonaną z papierków. Element wycięty również z tej kolekcji malutkiej, tak, tego serducha drewnianego z gołąbkami. Element do wycięcia z kolekcji, czyli ponownie powieliłam gołąbki. Niech ich będzie jak, jak najwięcej. Tu mamy te serduszko, które tam jest w tych elementach, obrączki tutaj zaczepione na łapce jednego z gołąbków. Tak. Kwiatuszki dołączone. O, widzicie, jeszcze mam kropeczki ze splaszy, które robiłam. Tutaj jest jeden tylko ten kwiatuszek koronkowy. Listki dodane z wycinanego od chłopaków. Napis. Napis to jest chyba z Lemoncrafta, jak się nie mylę. Kieliszeczki. No i właśnie, są splasze białe i jest troszkę kropelek nuwo, ale że tu akurat cię, o tu wie, widać na przykład tu, czy tu. Na filmie ciężko widać, na karteczce bardzo fajnie się prezentują. Z tyłu karteczka też ma tylko papierek z kolekcji. Wewnątrz Dodałam tą kartkę z serduszkiem tu doklejonym na środku. O, tu miałam jeszcze coś, nie wiem, tu miałam coś wymyślić pomiędzy tymi listkami a tym kłódeczką. Może jeszcze coś się <laughs> urodzi, jak to się mówi. Ale grafiki są na tyle piękne właśnie, powtarzające się ponownie gołąbki i to serduszko, które tam na stronie przedniej jest. No i tu jest właśnie ta kłódeczka, dlatego tu jest pociągnięta. Miejsce na życzenia. Biała karteczka docięta takim dziurkaczem narożnikowym. O tym. Tak. Nie powiem Wam z jakiej firmy, bo nie pamiętam, bardzo stary dziurkacz. No i tak powstała przy tym karteczka ślubna. No ale papierki jeszcze, jak wiecie, tutaj niewiele ich zużyłam. Zostało mi tu sporo i pop-upów od chłopaków, więc albo jeszcze jakiś malutki albumik do tego, albo kolejne kartki powstaną, tego jeszcze nie wiem. No jest kilka y, aukcji, na które mogę wysłać dla potrzebujących. Co będzie, to będzie, ale głównym tematem miało być ozdabianie naszych mini albumików ateciakowych. Mam nadzieję, że Wam się taki spodobało. Zapraszam do dyskusji, do oceny, do uwag jak najbardziej. Ja zawsze najwięcej cieszę się z uwag, ponieważ wtedy wiem, co powinnam na przykład poprawić. Życzę Wam równie twórczych wieczorów. Wykonajcie sobie albumiki, sobie, dla kogoś, komu będziecie chciało wysłać, jakkolwiek. Bawcie się twórczością, twórzcie, wykorzystujcie przede wszystkim resztki, bo to są naprawdę resztki. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu. Pa, pa.